No proszę Państwa, myślę, że pora kolejny raz wjechać do mojej niedoszłej pasieki traktorkiem i skosić co zielone. Ze słabych wieści to moje wszystkie drzewka brzoskwini są wymarznięte, więc może coś odbije z pnia, a może to koniec z brzoskwinią. No brzoskwinia nie jest przygotowana na prawie 30 stopni mrozu genetycznie. Nie ten klimat, kurde. A że nie były opatulone, więc marzły. Tutaj widać, kto zresztą śledzi kanał, no to wie, ile starań, roboty włożyłem, żeby coś tam z tych brzoskwiń było i w tym roku już się spodziewałem dobrą skrzynę owoców zebrać, bo w tamtym roku już było sporo, mimo że sporo też redukowałem, żeby właśnie uzyskać dobrą koronę i jak już były korony fajne, rozbudowane, już za rok to naprawdę by były solidne drzewa. To wziął i mróz ścisnął. Tutaj jakieś tam drzewko, które i tak było przeznaczone na straty, bo raczej tutaj nic dobrego by z tego nie wyszło, ale też przymarzło i nie żyje. No a tamte dwa, o tamte mi tylko chodziło. Szkoda, szkoda. <clears throat> No, ale no co zrobisz? Nic nie zrobisz, się dosadzi i tak tych drzewek jest sporo, tylko że brzoskwiń nie mam. O, za to bez żadnego okrywania. Tutaj młode drzewko w tamtym roku sadzone, czy na jesień, 2 lata temu. Proszę bardzo, wszystko elegancko, ładnie odbija. No, ale tutaj też zakopałem trochę tego nawozu pochodzenia zwierzęcego. Dosłownie. Zobaczcie, kwiatki już są, węgierka. Zobaczymy, co to za węgierka będzie. No i co? Dobrze tutaj będzie, nie? Parę uli postawić. Znaczy na początek, no to tam ile tam chyba z 3 ule będę miał. Ale kiedyś z 20 uli w tych drzewach. Tutaj cały pas niebieski, fioletowy będzie bzu niebawem. Zobaczcie. Kurde, maj.
Zaraz, połowa? Nie, w sumie w normalnym czasie będą kwiaty, bo tutaj jeszcze półtora tygodnia i będą kwiatki. Chociaż teraz ma być oziębienie, więc może być różnie. No, ale tutaj kurde taki z początku lata miód to może być zacny. No, tam nieużytków sporo, tam są kurde pełno działek z kwiatami. Wiecie, o co chodzi. A ja i u siebie, jakbym miał więcej pszczół, to i u siebie bym wziął na ziemi coś zasiał. No ciekawe jak czereśnia jeszcze dzisiaj, znaczy w tym roku. Czy będzie, czy nie będzie. Ładnie kwitnie, mrozów ma nie być, więc być może coś będzie z tego. Dobra, idę po traktorek i będę tutaj kosił. Kurde, na łeb, na szyję gnałem z wysiewami, wysadzeniami. I wszystko tutaj jest zasiane. Tam jest zasiane. Tam dalej też jest zasiane i zasadzone. Także w polu mam wszystko, papryka tylko w tunelach nie jest zasadzona. Jeszcze już siły nie mam i kręgosłup mnie napierdziela. No, ale miał być deszcz właśnie, o to chodzi. I parę kropel dosłownie spadły, nie ma deszczu. A ja nic nie podlewałem, jak zasadziłem. <laughs> Uschnie. Maliny już się wybijają. O. A jeszcze w jednym miejscu mam topinambur. Na łące mojej niedoszłej. Się zieleni ona już dopiero. Zobaczmy, jak się ma ta łąka. Widać, się przebija trawka, mieszanka traw i koniczyna. O, koniczynkę to już dobrze widać, bo listki już są nawet o. No i trawa też. Także z półtora miesiąca będzie rosło. Później pokos. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idę ten topinambur zobaczyć. Gdzieś tu wysadzałem tak po długości. To nie to? Nie, to jeżyny. Kurde, gdzie topinambur? Jeżyna dzika rośnie. Gdzieś tutaj na końcu sadziłem. Gdzie popadło. O, to nie to? O to? Nie. Chwast jakiś. A to nie to? Nie chyba. O, to to. Czy nie? Nie. Chwasty, o to może być. O.
No cóż, urośnie, będzie widać. To na 3 metry chyba rośnie. A to nie przytulia? O, chyba ta. Macie sporo tego. Można by herbatę zrobić. O, to nie topinambur. I tam może być. O, tutaj. Zobaczymy. <clears throat> No, z tego siania już tam więcej dzisiaj nie nagrywałem. Tylko to, co wczoraj dostaliście. O ile to można patrzeć, kurde. Na niedolę farmerską. O, łączka się przebija. Zraz. Wpadniemy tam rotacyjną. Zobaczyć, co jest grane. Dobra. O kurde, tu jaka trawa. Ty. To by się przydało przyczepkę, traktorek. I kurde do tego. <clears throat> Do szklarni. Zielonkę. Chmury idą. Będzie deszcz. No, zielonkę do szklarni na ścielenie. Bo później nie wjadę już tylko rotacyjną, a tutaj jeszcze kosiarka teraz to elegancko by weszła. Mhm. A jak ta łąka? Po pierwszym pokosie traktorkiem się zagęści trochę. Czy tu kosą to słabo? Nie wiem, co to za trawa przetrwała. Słaba ta łąka dla królika, ale jest trochę koniczyny. Chyba z tamtego roku. A to, co dosiewałem, to powinno dopiero tam coś tam schodzić chyba. No bo traktorkiem zebrałem te nasiona. O, skała, kurde. Się zrobiła. Bida, bida z nędzą. O, zobaczcie, tutaj tylko jeszcze pory idą tego z brzegu, a tutaj dotąd mam warzywo wysiane. Buraki, marchew, pietrucha. Tutaj wsadziłem selery, cebuli dużo. Tam już są ogórasy. No. Także tutaj jest sporo. A i fasola tutaj wysiana jest. Zobaczcie, tak książę aż na wierzchu wszystko, kurde. Ten muszę do fasoli stringować. Nie, jak on, siewnik. Ja tam większość zakryło. No, a tutaj pastewna. Wschodzi ona? Ty, wschodzi. Nie.
Nie wiem, czy tu burak? Może to buraki już? Nie, burak inaczej chyba wygląda. <laughs> Już nie pamiętam, czy tu burak, czy marchew. No, w każdym bądź razie są tutaj i buraki, i marchew pastewna. A, marchew na bruzdach przecież robiłeś, kurde. O, tutaj o jest marchew. Po dwa rzędy. Ale skała. Ziemniaki to redlić będę. Ale to też póki zielska nie. Kurde, co tu się wydarzyło? Patrz, patrz. Ziemniak wyjdzie. <laughs> Popada deszczyk. Się przybije. No. A później jeszcze tam raz obredlę. Żeby tak nie było. Ale skała. Patrz. Normalnie szok. Nic się nie sypie ta ziemia. Co tam? Ania? Jadzia? Dobra wiata, nie? Na słoneczko. Jest gdzie się schować. Może i doceniają. O Jezus. Nazwę ten film Narzekanie farmerskie. O, takie odcinki też powinny być dość regularnie. Jakby nie narzekał, to by znaczyło, że za mało roboty, kurde, robi. Zobaczcie, jak te jedna bela to już tutaj do użytku będzie szła do koziarni i na kurnik. A tutaj zabezpieczyliśmy trzy kolejne na paletach, folia na górę, tutaj straż. <clears throat> Nie tak solidnie, no bo to też do użytku, nie? Chociaż nie wiadomo, jak to będzie w tym roku, bo problem jest z drobiem. Tam, gdzie się zaopatrywałem, no to dzisiaj właśnie był telefon, że nic nie ma w tym roku. Wszystko odmówione. Także gdzieś tam w innym miejscu jestem umówiony na indyki. Też indyki można wysyłkowo póki co jeszcze w kraju. Jest parę ogłoszeń, ale z broilerami, z kurczakami jest problem. Więc tutaj nie wiem, jak to będzie jeszcze w następnym tygodniu. Będzie trzeba coś kombinować chyba. Do następnego tygodnia tutaj się trochę z robotą chyba wyrobię, żeby się tym zająć. Teraz to ja nawet kurde zdrowia nie mam. Tak mnie w krzyżu łupie, że ja ledwo z wyra wstałem. Jesus. O, zobaczcie, przyczepka jest i to z kiprem do tego, do traktorka. Tylko że ten zaczep chyba będzie trzeba coś tam wymyśleć. Także więcej sprzętu jak talentu, jak to by słynny ogrodnik powiedział. Wsiadaj, jedź pan. O Jezusie.
A pali od kopa, aż mnie sumienie wzięło. Na sprzedawcy dorzuciłem trochę kasiory, zadzwoniłem. Kurde, bo mówię, nie może tak być. Za dobry sprzęt. Panie, wiesz pan, bo ja spać nie mogę. Chodzi lepiej ode mnie. Pracuje też. <laughs> O jest. O. Jak? Robi wrażenie, nie? <laughs> Kurde, 15 minut i po robocie. Pieniek, pieniek. A tak o wszystkie krzaki, kurde, wszystko idzie. No. Mam nadzieję, że tu erozja. Rok, dwa. Zrobi robotę, że troszeczkę się wyrówna ten teren. Niżej kosiska nie spuszczam. No. I wiadomo, jak już będzie sama trawa, to wyżej będę mógł kosić. No na razie chodzi o to, żeby to zielsko jak najniżej kosić, żeby nasiona nie wydało. <clears throat> No, dobra. Kura nie pójdzie na wybieg, to wybieg przyjdzie do kury. <laughs> Tak jak z tym. Z Mahometem, tak? Góra przyszła do Mahometa. Cuda na farmie, po raz kolejny, kurde. O, i co drugi dzień zgrabić na płot i kurka zje, da jajo. O, kurki mają swój wybieg, swoją zielonkę, swoją łączkę od przodu i tam od tyłu. O, elegancko. Idzie ta chmura. A, ja jeszcze ogórasy mam do wysadzenia od tomatinki. One dosyć ładnie już widać, że się chcą pnąć. Tutaj myślałem wsadzić z tego brzegu, wkopać. Później tutaj postawić tylko siatkę i niech się pnie. Tak zrobię. Susza. O, widzisz, jak rośnie? Wsadzić w ziemię i nie zatrzymywać, a tyle pora mi zostało rozsady. Chce ktoś, za darmo oddam. Bo mnie stać. Chcesz, Abi? Pora? A u mnie proszę, pierwsze pomidorki chcą kwitnąć, o. <laughs> W tym zielsku spokojnie się wytnie, kurde, będzie git. No, a tutaj, o, kurde, suszy. Się nie bój, pierwsze listki muszą zżółknąć, muszą być odrzucone. A później i tak tutaj jak szczyt ruszy, się ukorzeni po prostu. Roślina będzie miała wystarczający korzeń, żeby pójść w górę, to wtedy decyzja szybka należy do rośliny. Idziemy, lecimy, kurde, rośniemy. I wtedy w tydzień masz dwa razy większą roślinę.
Jak tylko pogoda pozwoli. No, w szklarni, znaczy nie, w lato, na początku lata jest łatwo o tą pogodę, bo jest ciepło, nie? Na zewnątrz jest gorzej. Bo wiatry, bo deszcze, bo chłodniejsza noc, a tutaj się nagrzeje ten cały grunt, ściana. To w nocy, nawet jak jest na zewnątrz gdzieś 6-5 stopni, to tutaj jest 10. I wszystko rośnie. Dobra. A tutaj w foliaczku, proszę, przygotowane właściwie wszystko. Wystarczy ciąć dołki, robić i wsadzać papryczki. No i tak zwlekam, zwlekam, bo kurde w krzyżu łupie. Nie chcę się schylać. I też mi się wydaje, chociaż pod nogami tak jakby było dosyć miękko, ale myślę, że może być problem tutaj z kopaniem tych dołków, a ja tutaj widzicie, że to jest kubek, a nie chcę rozrywać zbytnio, żeby, wiecie, zmniejszyć objętość tej bryły. No to trzeba kawałek wyciąć. Myślałem nagrzewać, nie? Jakiś nawet drut okrągły albo kawał metalu okrągłego, puszkę czy coś. I cyk, wypalać, nie? Palnikiem bym to nagrzewał i pyk, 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 pyk. I dziurki takie fajne robił, później dołki i wsadzałbym. Bo tako, żeby pikować, no to wiadomo, no to tym do pikowania dziura i jakoś tam bym wsadził. Nie wiem, na razie nie mam głowy do tego. Idę sadzić te ogórasy od tomatinki. Niech wszyscy wiedzą, że kurde dbam, bo mi nie wyśle nasion więcej. Znaczy to do skarmienia, to w ramach tego eksperymentu, proszę Państwa. Gdzieś tam wyczytałem, że można eksperymenty robić, tylko tak można się dzielić nasionami. Także to jest eksperyment, kurde. Czy urośnie, czy nie. O, i przy foliaczku sobie urośnie. Później tylko coś postawię, opro, foliak i będzie git. Jedna sadzonka została, żeby nie było, że wszystko w jedno miejsce. Gdzieś posadzę. I tym miłym akcentem, takim przeddeszczowym już kropi, zakończymy dzisiejszy odcinek. Miałem nic nie wrzucać, bo mi się nie chciało i czasu nie miałem nagrywać, ale tak jakoś w biegu cokolwiek uchwyciłem. A czy to ciekawe, to już zostawiam Wam do oceny. Zostawiajcie łapencje, suby, jeśli chcecie oglądać farmerskie produkcje. I co? I komentujcie, żebym cokolwiek miał do poczytania wieczorem, jak będę się zwijał z bólu w łóżku. Idź. Oszczędzasz te piłki, już chyba ostatnia. Na razie, cześć.